Dzień dobry Państwu. Chciałbym z Państwem porozmawiać na temat terapii wielolekowej w chorobach przewlekłych. Jest wiele chorób, które wymagają stosowania leków codziennie i przez długi okres czasu, czasem do końca życia. Często mamy wiele schorzeń, schorzeń, które będą wymagały stosowania więcej niż jednego leku. Dlatego warto właśnie usystematyzować sobie informacje dotyczące stosowanych leków. Jeżeli przyjmujemy więcej niż jeden lek, czyli na przykład dwa, trzy leki, warto odnotować na karteczce albo na opakowaniu tego leku, w jakim celu stosujemy te leki. Jeżeli mamy leki, które są stosowane w celach doraźnych, na przykład krótkotrwałego leczenia bólu, należy również odnotować to na opakowaniu leków. Leczenie wielolekowe często jest bardzo skuteczne, wymaga stosowania mniejszych dawek leków, ale proszę pamiętać, że nie należy samodzielnie odstawiać leków, należy skonsultować to z lekarzem, lekarzem, który wypisał taką terapię, ewentualnie lekarzem rodzinnym albo kompetentnym farmaceutą. Przyjmując leki, należy zawsze zapoznać się z ulotką informacyjną, którą znajdziemy w opakowaniu leku. Jeżeli będziemy mieli jakieś wątpliwości albo pytania, należy omówić to w czasie wizyty u lekarza albo skonsultować to z farmaceutą. Proszę Państwa, przyjmowanie wielu leków jest bardzo dużym wyzwaniem. Pamięć ludzka czasem jest zawodna i dlatego warto stosować różne metody przypominania o stosowaniu leków. Jedną z tych metod jest rozpisanie informacji na kartce, albo w dzienniczku, albo w kalendarzu. Możemy również korzystać z aplikacji w telefonie komórkowym czy w komputerze. W aptece możemy kupić pojemniki, które umożliwią zaplanowanie przyjmowania leków na najbliższy tydzień. Jest to dla nas dodatkowa informacja o tym, czy przyjęliśmy wszystkie leki zgodnie z zaleceniem lekarza. Jednak proszę pamiętać, że pojemnik czy opakowanie leków powinniśmy przechowywać w bezpiecznym miejscu, zabezpieczonym przed dziećmi czy przed użyciem przez inne osoby, ale równocześnie w takim miejscu, które będzie dla nas widoczne, będzie nam przypominało o stosowaniu leków.
Najłatwiej jest pamiętać o przyjmowaniu leków rano, czyli jeżeli nie ma przeciwwskazań, jeżeli stosujemy na przykład raz dziennie jakiś preparat, warto przyjmować go w godzinach porannych. Wtedy śniadanie będzie takim naturalnym przypominaczem. Natomiast proszę również pamiętać, że wiele leków możemy przyjmować z posiłkami. Natomiast są niektóre leki, które nie powinny być stosowane w czasie posiłków. Warto to odnotować na opakowaniu leków albo sprawdzić w ulotce, którą znajdziemy w opakowaniu leków. Terapia może kosztować bardzo dużo, dlatego warto z lekarzem porozmawiać o kosztach leczenia i ewentualnie o alternatywnych, tańszych terapiach. Często leki z tej samej grupy mogą znacznie różnić się z ceną, wobec tego można poprosić lekarza o wypisanie tańszej, alternatywnej terapii. Proszę również pamiętać, że wiele leków ma odpowiedniki. Wobec tego należy zawsze w aptece zapytać o tańsze odpowiedniki. Możemy również oszczędzać na suplementach diety. Wiele suplementów diety jest stosowanych zupełnie zbędnie, czyli powinniśmy skonsultować z lekarzem konieczność stosowania danych suplementów diety albo leków bez recepty. Ograniczenie stosowania suplementów diety często wpłynie na budżet. Należy pamiętać o zapewnieniu odpowiednich zapasów leków. Nie zawsze będziemy w stanie zgłosić się do lekarza, dlatego należy kontrolować z wyprzedzeniem stan zapasów leków. W niektórych opakowaniach zawartość opakowania wynosi trzydzieści tabletek, ale są również opakowania, które zawierają czternaście albo dwadzieścia osiem tabletek. Proszę pamiętać, że zwykła recepta może być wykupiona w ciągu miesiąca od daty wystawienia. Natomiast możemy w czasie wizyty u lekarza poprosić o wypisanie recept, które możemy realizować w późniejszym okresie, nawet w przeciągu jednego roku leczenia. Ta opcja może być bardzo wygodna do stosowania. I proszę Państwa, bardzo Państwa zachęcam do założenia i korzystania z internetowego konta pacjenta. Takie internetowe konto pacjenta przynosi bardzo dużo korzyści, ponieważ znajdujemy tam informacje o swoich receptach, znajdujemy piny, które są konieczne do realizacji recept i możemy również przejrzeć historię stosowania swoich leków. Dziękuję bardzo.